Hello everyone, tra la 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 la. Hello everyone, tra la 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 la. Hello everyone, tra la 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 la. Hello everyone, tra la la. Hello everyone. Today we are talking about Valentine's Day. Cześć wszystkim, zapraszam w tym filmiku na propozycję moich zabaw scenariusza dotyczące Valentine's Day, czyli walentynek. Kochani, zaczynamy zajęcia od burzy mózgów. Zapytajcie się, z czym em, dzieciom kojarzy się słowo Valentine's Day. I powtórzcie kilkukrotnie Valentine's Day, Valentine's Day. Może jakieś pomysły dzieciom wpadną do głowy. Jeżeli nic dzieciom to nie mówi, oczywiście mówimy e, nazwę po polsku Walentynki. I na pewno coś już im będzie świtać, będą swobodnie mogły Wam e, powiedzieć o swoich pomysłach, z czym akurat właśnie te zagadnienie dzieciom się kojarzy. E, później e, proponuję podsumować wszystkie propozycje i wytłumaczyć dzieciom, że walentynki jest to taki szczególny dzień w roku, czternastego lutego, e, kiedy obchodzimy Dzień Miłości i wtedy wyznajemy z drugiej osobie, którą bardzo mocno kochamy, miłość, przyjaźń, sympatię. Oczywiście zaznaczcie, że nie tylko w tym dniu możemy powiedzieć komuś y, I love you, ale tak naprawdę przez cały dzień y, również obdarować można w tym dniu y, swoją sympatię prezentami. Ok, więc jeżeli już dzieci wiedzą, co to jest Valentine's Day, zaczynamy. Kochani, będą Wam na pewno potrzebne serduszka, no bo serduszka to symbol miłości, prawda? Jeżeli oglądałyście lub oglądaliście e, moje poprzednie filmiki dotyczące family, tam już wprowadzałam właśnie słownictwo serduszek, heart, e, więc powinny Wasze dzieci już znać właśnie słowo heart. Ok, pytamy się, czy pamiętają, what is this? Yes, this is a heart. Red, big heart. Ok. Prosimy dzieci, żeby zamknęły oczy. Close your eyes. Ok, patrzymy, żeby nikt nie podglądał. Close your eyes. A Wy, moje drogie e, panie nauczycielki, w tym momencie pod Wasze serduszka e, dajemy flashcards, ok? Ja mam przygotowany właśnie e, e, przeze mnie własnoręcznie e, flashcard, e, które narysowałam, pokolorowałam i zalaminowałam. Jeżeli nie macie zdolności, to oczywiście można e, takie flashcards po prostu sobie wydrukować, ok? Zaraz będę Wam po kolei pokazywała, co tam stworzyłam, e, więc ja szybciutko e, schowam pod każde serduszko flashcard, ok?
Jeszcze zanim przejdziemy dalej, dodam, że e, moje e, fajne serduszka, takie dosyć duże, wykonane mm, z takiego fajnego materiału, e, dostałam właśnie z jednego ze sklepów spożywczych. E, ładnie się uśmiechnęłam i dostałam właśnie takie powystawowe serduszka. E, warto właśnie e, iść do e, różnych hipermarketów właśnie po e, na przykład walentynkach. E, tam takie serduszka e, sklepy dostają od, od przedstawicieli, prawda, różnych firm, firm i oni zazwyczaj nie chcą zwrotów tych serc i czasem one lądują w nadzwyczajnie w świecie w koszu, a dla takich nauczycielek przedszkola, wiecie, takie serce to jest zbawienie, nie musimy wycinać, ale jeżeli nie macie, nie macie skąd wziąć takich serduszek, to oczywiście duże serduszka możecie sobie wyciąć po prostu z czerwonego brystolu. Dobra, jeżeli mamy już flashcards pod serduszkami, fajnie byłoby również je ponumerować. Mamy five hearts, pięć serduszek i oczywiście dajemy cyferki od jeden do, yy, od jeden do pięciu. one, two, three, four and five. Ok. W tym momencie dzieci otwierają, open your eyes, otwieramy oczka. Look, co to jest? Zobaczcie, co to jest? Heart, five hearts, ok? Liczymy. One, two, three, four, five. Five hearts, ok? No i teraz słuchajcie, będzie odkrywanie tego, co jest pod tymi serduszkami. What do you think is hiding there? Jak myślicie, co tutaj jest pod tymi serduszkami? No i oczywiście w, w górze wszystkie ręce, bo u dzieci uwielbiają właśnie e, odkrywanie, e, wiecie, taka nutka tajemniczości, e, dzieci to bardzo lubią. Więc poprosimy kogoś, come on, chodź tutaj. E, heart number one, ok? What do you think is hiding there, ok? Co tutaj mamy, co tutaj się znajduje? No i dziecko otwiera heart number one, ok? What is this? I pytamy się, co to jest? No i dzieci mówią, no róża, kwiat róża. This is a rose. This is a rose. Dzieci powtarzają kilkukrotnie za panią. This is a rose, rose, rose. Ok. What color is this? Pytamy się, jaki to kolor? Red, red, red rose, ok? Słuchajcie, fajnie, jeżeli oprócz flashcard macie Takie prawdziwe przedmioty, warto, słuchajcie, zakupić sobie róże. Takie róże w Biedronce możecie za dziesięć złotych cały bukiecik kupić. Jeżeli pracujecie więcej niż w jednej grupie, to na pewno wszędzie wykorzystacie różyczki, a zawsze fajnie mieć takiego prawdziwego kwiatuszka i dzieciom się znacznie <laughs> lepiej podoba taka forma niż flashcard. Oczywiście warto mieć i to, i to na zajęcia, prawda? No i jeżeli już wiemy, że this is a rose, podajemy, słuchajcie, what a smell, jaki piękny zapach. Mm, beautiful, what color is this rose? Jaka to jest, jaki to jest kolor róży? Yes, this is a red color, ok. Słuchajcie, możemy się ukuć. O, be careful, uważajcie, słuchajcie, e, udajemy, że się pokuliśmy. No i przekazujemy różyczkę z rąk do rąk, tak żeby każde dziecko mogło dotknąć tą różyczkę. Smell, powąchać, ok? No i różyczka wraca i fajnie, jeżeli, jeżeli e, przy podawaniu wszyscy będziemy mówić rose, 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 this is a rose, ok? No i różyczka wraca z powrotem do mnie. Ok, następna osoba przychodzi. E, what, e, what do you think is hiding there? Ok, e, heart number two, ok? Dziecko podnosi. I co widzimy? What is this? Yes, this is a teddy bear. Yes, teddy bear with big red heart. What color is this teddy bear? Yes, it's a purple, okay? Purple teddy bear. Do you like teddy bear? Yes, I do. Okay. Teddy bear is so sweet, is so cute, okay? Teddy bear. I fajnie oczywiście mieć również misia ze sobą. E, no i oczywiście pytamy się, what is this? Yes, this is teddy bear. No i podajemy oczywiście dalej z rąk do rąk, tak żeby każdy, każdy mógł przytulić się do misia teddy bear i powiedzieć głośno teddy bear. Okej.
Nadszedł czas literek.
Ups, misiu się zaczął odzywać. Słuchajcie, no lepiej wziąć takiego oczywiście misia, który nic nie będzie mówił, żeby nie rozpraszać niepotrzebnie dzieci. Ok, what do you think is hiding there? Heart number three. Ok, dziecko podchodzi.
Przytul się, misiowo.
Oj, przytul się, misiowo. <laughs> Ok, no to się będziemy zaraz, misiu, przytulać, bo popatrzcie, co my tutaj mamy. What is this? Co to jest? I oczywiście za najpierw będzie dzieci mówić, że is Winnie the Pooh, że to jest Kubuś Puchatek z prosiaczkiem, prawda? Ale tutaj chodzi nam o to, co te właśnie postacie robią.
Hug, hug, give me a hug, przytul mnie, prawda? I teraz słuchajcie, hug, hug. Wszystkie dzieci, kolegę, koleżankę, którzy siedzą obok siebie, mocno przytulają i mówimy hug, hug, hug. Okej, przytulasek, tak? Dobra, mamy hug. E, What do you think is hiding there? Co my tutaj jeszcze możemy znaleźć? Co tu się skryło? Ok, heart number four. What is this? Okay, yes, this is lip. Mamy tutaj e, usteczka. I no i oczywiście, co nam to oznacza? Buziaczek, kiss. Blow me a kiss, pocałuj mnie. Kiss, kiss. Słuchajcie, wszystkie dzieci teraz posyłają buziaczki, całują, nie siebie, tylko po prostu posyłają buziaczki, głośno mówią kiss, kiss, kiss. Okej, buziaczek kiss wędruje na serduszko number four. Okay, and what, uh, what do you think is hiding there? Co my tutaj jeszcze mamy pod tymi serduszkiem? Okej, heart number five. Dziecko podchodzi. What are these? Co my tutaj mamy? Okay, these are chocolates. Mm, delicious. Ok, pokazujemy im czekoladki, na pewno od razu będą wiedziały. Słuchajcie, i w tym momencie warto się zaopatrzyć w prawdziwą czekoladę, którą dzieci uwielbiają. Ja mam tutaj taką mm, pachnącą czekola- e, tabliczkę czekolady, dark chocolate, ok, mam ciemną czekoladę. E, warto również zaopatrzyć się na zajęcia w taką czekola- e, czekoladę, na kosteczki ją e, połamać i każdemu dziecku rozdać. Chocolate for you, ok, i fajnie, jeżeli dziecko wtedy nam ładnie podziękuje w języku angielskim. Thank you, ok? I zobaczcie, znowu mamy powtórzenie zwrotu thank you, e, takiego, którego potem e, używamy na co dzień. Dobra, chocolate. E, powtarzamy. Rose, teddy bear, hug, kiss and chocolate. These are Valentine's Day gifts. Ok, to są właśnie prezenty, które w czasie walentynek możemy ukochanej osobie wręczyć, ok? Yy, co ja tutaj jeszcze mam? A, jeszcze if you, um, możemy dzieciom wyjaśnić, e, if you love someone, you can give e, him, her e, such a gift, e, such a gift, ok? And say I love you. Jeżeli kogoś kochamy, to właśnie taki prezent możemy wręczyć jej w czasie walentynek i oczywiście co powiedzieć? I love you. E, dobra, kochani, wtedy em, następne zadanie. Dzieci wiedzą, co kryje się pod każdym serduszkiem.
E, prosimy, żeby znowu, ups, odkładam różyczkę, odkładam chocolate, te nasze prawdziwe e, e, przedmioty. E, close your eyes, dzieci, boys and girls, e, close your eyes, dzieciątka nasze zamykają oczka, wy w tym czasie chowacie flashcards. Ok. Dzieci otwierają oczka, open your eyes i pytacie się, where is the rose? Gdzie jest róża, ok? Dzieci odpowiadają, here, heart number one, ok? Upewniamy się, yes, this is a rose, ok? Where is the teddy bear? Yes, heart number two, ok. This is a teddy bear. Uh, where, uh, where are chocolate? Okay, yes, here, heart number, number five, heart number five. Ok, i tak samo robimy z, ze wszystkimi serduszkami. Słuchajcie, teraz przyszedł na pewno moment, że dzieci muszą się rozruszać. Zawsze musimy e, mieć e, właśnie e, zabawy stateczne, takie, które skupią uwagę wszystkich dzieci, ale po pewnym czasie musimy po prostu się rozruszać, ty razem z dziećmi, dzieci razem z tobą, żeby nie było za nudno, żeby dzieci nie zaczęły po prostu ziewać. Więc dzieci wstają, stand up. Każdemu dziecku rozdajcie serduszko. Ja na szczęście mam takie duże serduszka e, dla każdego dziecka. E, Heart for you, ok, dziecko znowu mówi thank you, czyli serduszko dla siebie, dla ciebie, dziękuję. No i teraz będą dzieci po prostu biegać razem z serduszkami, ok? Ready, steady, go! Dzieci biegają, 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 running, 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 biegają, biegają, running, stop! Ok, i jak się zatrzymają serduszkiem, no to mówią koledze, koleżance, co? I love you, I love you, I love you, ready, steady, go! Running, let's running! Dzieci biegają serduszkami, stop! I love you, I love you, I love you. Ok, dobra moi drodzy, teraz czas na piosenkę. E, jakiś czas temu, bardzo niedawno, tydzień, dwa tygodnie temu, e, K-Boomers e, wydał nową piosenkę na walentynki. Bardzo mi się spodobała. E, nie jestem w stanie tutaj Wam jej teraz włączyć, ale ona tak wpada w ucho, e, że e, ja jestem już po paru razach w stanie z dziećmi to zaśpiewać. E, bardzo wpada, e, e, wpadła mi w, w głowę.
E, słuchajcie, e, więc jeżeli nie macie możliwości odtworzenia, e, bez problemu możecie sobie to razem z dziećmi zaśpiewać. A pamiętajcie, nie musicie śpiewać jak wybitny piosenkarz, bo ja nie śpiewam, nie jestem wybitną piosenkarką e, i czasem mogę poskrzeczeć, ale tak naprawdę jeżeli jesteś uśmiechnięta, chcesz, dzieci Cię lubią, to jakbyś nie zaśpiewała, e, dzieci będą razem z Tobą się podczas piosenki bawić, a po pewnym razie już będą z Tobą razem śpiewać. Okej, żeby nie przedłużać, już Wam pokażę, na czym polega ta piosenka. Dzieci najpierw niech usiądą, make a circle, robią koło. Jeżeli są zbyt bardzo rozbiegane, słuchajcie, na złapanie dzieci znowu do koła mamy piosenkę Make a circle, big, big, big. Robią dzieci duże koło, small, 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 big, big, big. I słuchajcie, już w tym momencie, jak już sobie tak fajnie się bawimy, to już wszystkie dzieci do nas dołączają. Make a circle, small, small, small. Hello, hello, hello. Make a circle round and round. I chodzimy wokół koła. Round and round, round and round. Make a circle round and round. Hello, hello, hello. Make a circle up, up, up. Rączki do góry. Down, down, down. Up, up, up. Make a circle down, down, down and sit down. Ok. I teraz już wszystkie dzieci mamy z powrotem w pięknym kole. Jeżeli mamy możliwość, to super byłoby najpierw dzieciom pokazać na ekranie, żeby o, zobaczyły i słuchały. Look and listen. I włączymy piosenkę. Dzieci słuchają i potem się pytamy, what is the about, about song? O czym była ta piosenka? No i oczywiście znowu słyszymy about love, że o miłości. No i teraz spróbujemy zaśpiewać tą piosenkę z pokazywaniem, ok? If you love me and you know it, blow me a kiss. If you love me and you know it, blow me a kiss. If you love me and you know it and you really want to show it. If you love me and you know it, blow me a kiss. Słuchajcie, pokazujemy serduszka, jak jest blow me a kiss. Wszyscy pokazujemy całuski, tak? Okej, dalej. If you love me and you know it, give me a hug. I wszyscy się przytulają. If you love me and you know it, give me a hug. Przytulamy się. If you love me and you know it and you really want to show it. If you love me and you know it, give me a hug. Przytulamy się, big hug, ok? Uh, if you love me and you know it, say I love you, I love you. If you love me and you know it, say I love you, I love you. If you love me and you know it and you really want to show it. If you love me and you know it, say I love you. I głośno, I love you.
Okej, słuchajcie, tak naprawdę y, później nie jest Wam potrzebna y, muzyka do tego. To jest tak melodyjne, że możecie naprawdę sami z dziećmi, a jeżeli dzieci nie mają muzyki, bo wiecie, jak jest muzyka, to one potem kombinują, niby otwierają buzię, niby śpiewają, a tak one muszą śpiewać, no bo tylko Ty śpiewasz a, i muszą również z sobą, żeby było coś słychać, więc one się bardziej skupią i, y, y, i bardziej się starają, żeby po prostu było cokolwiek słychać, prawda? A słowa są bardzo proste, melodyjne, więc super piosenka naprawdę dla przedszkolaków. Okej, już tak na samiuteńki koniec, żeby dzieci już się uspokoiły, make a circle, siadają, let's play Chinese Whisper. Zaś zabawimy się w głuchy telefon, ok? Słuchajcie, no jakie mogłoby być hasło? No tylko jedno, I love you, I love you, kocham cię, więc podajemy I love you. I dzieci powolutku, słuchajcie, przekazują sobie hasło I love you. Ostatnia osoba głośno powie hasło I love you. I kochani, dzieci dostają po takich zajęciach zadanie domowe, yy, bez dwóch zdań, mają za zadanie powiedzieć osobie, którą mocno kochają. Co? No oczywiście I love you. I na tym kończy się mój filmik z moimi propozycjami zabaw z moim scenariuszem dotyczący Valentine's Day. It's time to say goodbye, it's time to say goodbye. Bye, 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 see you soon. Dzięki, bye, bye. Kochani, jeszcze na sam tenki koniec, jeżeli Ci się podobało, proszę o kciuka w górę oraz subskrypcję. Thank you, bye, bye.